Czym możemy pomóc duszom czyśćcowym? Zbliża się listopad, miesiąc poświęcony pamięci zmarłym. Już pierwszego listopada pójdziemy po południu na cmentarz, staniemy przy grobach naszych bliskich, zapalimy znicze, pomodlimy się. Jest to też dobra chwila refleksji nad losem tych, którzy przeszli próg wieczności. Tym przywilejem bezpośredniego wejścia do nieba cieszą się błogosławieni święci i, i święci, których Kościół właśnie czci w kalendarzu, których tak będziemy również czcić pierwszego listopada. No a co z innymi, którzy również przeżyli ten, to wygnanie z raju, a jednak chcą dojść do zjednoczenia całkowitego z Bogiem. To są właśnie ci, te dusze, które umarły w grzechu, umarły już w łasce uświęcającej w zjednoczeniu z Bogiem, ale z powodu tych przywiązań do e, tego świata, czy z powodu jeszcze nieodpokutowanych kar za popełnione winy, muszą przyjść, przejść taki stan oczyszczenia z właśnie z tych niedoskonałości ludzkich, które Kościół nazywa czyśćcem. I tu jest nasza rola, jaką możemy spełnić, przychodząc z pomocą tym właśnie duszom przebywającym w czyśćcu. One bardzo cierpią, a same sobie nie mogą pomóc i właśnie czekają na naszą pomoc.
Czym możemy im przyjść z pomocą? Takim największym darem, jaki możemy ofiarować duszom czyśćcowym, to jest przede wszystkim msza święta. Dalej komunia święta ofiarowana właśnie za dusze czyśćcowe. Bardzo wielką pomocą jest różaniec, odprawiona droga krzyżowa. Wszelka, wszelka modlitwa, która jest zanoszona właśnie w intencji dusz czyśćcowych. I tutaj jest, czy, czy nawet zwykła jak, praca codzienna, którą wykonując w związku z naszym takim czy innym zajęciem możemy ofiarować właśnie za dusze czyśćcowe, że jakaś choroba, jakieś cierpienie, to wszystko możemy właśnie przyjść przez te wszystkie modlitwy, nasze ofiary takie czy inne możemy przyjść z pomocą duszom czyśćcowym. I dobrym takim zwyczajem, dobrą praktyką jest przekazanie tych naszych modlitw, naszych prac czy cierpień za pośrednictwem Matki Najświętszej, która najlepiej wie, którym duszom możemy najlepiej pomóc na, przez nasze wstawiennictwo. I właśnie jeszcze też nie, takim niewykorzystanym źródłem naszej pomocy to są odpusty zupełne czy cząstkowe. To jest znów praktyka Kościoła, który jest szafarzem tych łask nadprzyrodzonych i skarbca zasług Jezusa Chrystusa i świętych może przydzielać właśnie te w formie zadośćuczynienia te pomoce, które nazywamy właśnie odpustami. I właśnie pierwszego i drugiego listopada można uzyskać odpust zupełny przez, pod niezwykłymi warunkami, to znaczy będąc w stanie łaski uświęcającej, przez nawiedzenie Kościoła i odmówienie pewnych modlitw intencji Ojca Świętego. A i oczywiście można, czy powinniśmy właśnie ten odpust uzyskany ofiarować za dusze w czyśćcu cierpiące. Również innym takim odpustem przyznanym przez Kościół, odpustem zupełnym, to jest nawiedzenie cmentarza w dniach od pierwszego do ósmego listopada Pomodlenie się w intencji zmarłych i, i, i ten odpust możemy, czy winniśmy właśnie ofiarować za duszę w czyśćcu. To są właśnie takie nasze, które możemy, nasze pomoce, które możemy właśnie ofiarować tym duszom, a zarazem no, jest jakaś powinność. Jesteśmy przecież Kościołem walczącym, który powinien przyjść właśnie z pomocą Kościołowi cierpiącemu, jakim jest właśnie stanowią dusze cierpiące w czyśćcu. I warto tu jeszcze podkreślić, że przychodząc z duszą, pomo- duszą czyśćcową z pomocą, pomagamy sobie zarazem. Dlatego, że te dusze, które sobie nie mogą pomóc, mogą nam pomóc przez swoje cierpienia czy wstawiennictwo, a przede wszystkim, gdy one już zostaną uwolnione właśnie z cierpień czyśćcowych i przejdą już do pełnego zjednoczenia z Bogiem, no to uzyskujemy znowu tych opiekunów, którzy, którzy się będą nami, za nami wstawiać do tronu Najwyższego, że, bo na pewno będą o nas pamiętały. Także to jest właśnie to, co, co dajemy, wraca do nas, może nawet dwójnasób. Dziękuję bardzo.